Witam Państwa bardzo serdecznie na OLI-onko. Tym razem spotykamy się z okazji Światowego Dnia Raka Prostaty, który obchodzony jest 23 czerwca. Po polsku właściwie powinniśmy mówić rak stercza albo rak gruczołu kroczowego, ale nazwa rak prostaty się przyjęła i jest powszechnie używana. A chciałam powiedzieć, że dzisiaj moim gościem jest pani doktor nauk medycznych Bożena Sikora-Kupis. Pani doktor pracuje w Klinice Nowotworów Układu Moczowego Narodowego Instytutu Onkologii im. Marii Skłodowskiej-Curie w Warszawie. Serdecznie witam pani doktor, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Witam serdecznie Państwa, również bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie.
Pani doktor jest onkologiem klinicznym, więc będziemy mówić głównie o leczeniu farmakologicznym. Pani doktor, na marcowej liście refundacyjnej w programie lekowym B56, który w zasadzie jest, znaczy to jest program dedykowany pacjentom z rakiem stercza, ale on się tak nazywa leczenie opornego na kastrację raka gruczołu krokowego. Pojawiły się nowe terapie. Proszę powiedzieć, w jakim wskazaniu są to terapie, dla jakich grup pacjentów?
Tak, aktualnie 1 marca mamy zmianę w programie lekowym. Faktycznie program nazywa się, jest dedykowany pacjentom z opornym na kastrację rakiem gruczołu krokowego, ponieważ wcześniejszy program również był dedykowany tej grupie chorych, natomiast troszeczkę inne wskazania, ponieważ mówiliśmy tutaj, znaczy mieliśmy na myśli pacjentów, którzy byli leczeni w stadium oporności, ale z chorobą przerzutową. Natomiast uaktualniony program w marcu wziął pod uwagę pacjentów, którzy do tej pory de facto dla tej grupy chorych nie mieliśmy leczenia. Czyli to jest grupa pacjentów, która otrzymuje terapię hormonalną, ale mimo otrzymywanej terapii hormonalnej dochodzi do progresji PSA. I w zasadzie to jest jedyna rzecz, którą mamy w tej grupie chorych, ponieważ wykonujemy badania obrazowe i w badaniach obrazowych nie ma jeszcze przerzutów, co jest oczywiście bardzo dobrą informacją, natomiast wiemy, że pozostawienie pacjenta bez leczenia na tym etapie niestety jest kwestią czasu, kiedy te zmiany przerzutowe się pojawią. I ten nowy program jest właśnie uaktualniony o tą grupę chorych, czyli mamy nowe terapie, nowoczesne antyandrogeny, które możemy stosować w tej grupie chorych, z czego oczywiście bardzo się cieszymy, dlatego że Dla pacjentów, mimo że mamy tylko progresję biochemiczną, tak jak my to nazywamy, czyli wzrost PSA, jest obciążony bardzo dużym stresem, ponieważ pacjenci bardzo na tym etapie choroby zwracają uwagę na swoje stężenie PSA i jest to dla nich dość taki też element mocno stresujący. Więc do tej pory pytali się pani doktor, ale jak to, coś się dzieje, a tutaj nie ma leczenia. Więc jakby ten nowy program, mamy możliwości, możemy stosować leki, z czego oczywiście bardzo się cieszymy.
Pani doktor, ale czy ta marcowa lista zamyka listę potrzeb w zakresie dostępności do terapii dla pacjentów z rakiem prostaty opornym na kastrację w kontekście wytycznych europejskich, bo pewnie te wytyczne są szersze. Czego by nam jeszcze brakuje, co by się nam jeszcze przydało w tym programie?
Oczywiście nie jest to wszystko, czego byśmy chcieli. Tak naprawdę dla tej grupy chorych na pewno bardzo dobre jest to, że w ostatnich latach też dużo się zmieniło, czyli mamy różne terapie, które możemy stosować. Mam na myśli tutaj terapie zarówno hormonalne, czyli nowoczesne antyandrogeny, chemioterapię. Natomiast musimy pamiętać, że pacjent z opornym na kastrację rakiem gruczołu krokowego przechodzi kolejne terapie leczenia i dochodzimy do takiej sytuacji, kiedy te terapie zostały wyczerpane. No i pytanie, co dalej? No i właśnie to, co dalej, no to czekamy na kolejne zmiany w programie lekowym, ponieważ na pewno na dzień dzisiejszy to, czego nam brakuje, to leczenia cytotoksycznego i mam na myśli tutaj o chemioterapii kabazitakselem. Bardzo dobry lek, mam z nim bardzo dobre doświadczenia, który niestety nie ma tutaj w warunkach polskich dobrych wiatrów, ponieważ to niestety mogliśmy stosować w ramach takich ratunkowych terapii. Nie jest niestety właśnie w programie lekowym, bo pewnie by nam to mocno też ułatwiło stosowanie. Na dzień dzisiejszy, mimo że wiemy, że to był pierwszy lek de facto, którego udowodniono skuteczność, że przedłuża przeżycie u pacjentów po leczeniu docetakselem, takiego leku nie możemy zastosować, bo niestety nie widnieje na żadnej liście refundacyjnej. No <clears throat> i oczywiście Wprowadzenie tego leku byłaby to kolejna dostępna, możliwa terapia dla tej grupy chorych. Również w ostatnich czasach wiemy, że pojawiają się pacjenci, u których mamy mutacje w zakresie BRCA1, BRCA2 i dla tej grupy chorych również na dzień dzisiejszy nie ma dostępnych terapii, mimo że one są, ponieważ lek, który jest jakby zarejestrowany w tym wskazaniu u pacjentów po niepowodzeniu wcześniejszym leczeniem nowoczesnym antyandrogenem, chory mógłby otrzymywać olaparib, natomiast również niestety w warunkach polskich mamy tutaj brak możliwości refundacji takiego leczenia. Także oczywiście cieszymy się ze zmiany, która była w marcu, natomiast czekamy na następne.
Pani doktor, no właśnie, pani powiedziała o tych terapiach i te terapie są obecnie w procesie refundacji. Jest lek dla chorych na hormonowrażliwego raka gruczołu krokowego z przerzutami i dla chorych z rakiem stercza z tymi mutacjami BRCA. I właśnie co, jakbyśmy te leki wprowadzili, to jak by się zmieniły rokowania tych chorych? Co mówią na ten temat badania kliniczne? Jakby zmieniło się to, że ci chorzy by dostali te leki? Czy ich rokowania byłyby lepsze?
Znaczy, patrząc na dostępne badania, oczywiście rokowania byłyby lepsze dla całej grupy chorych. Musimy też zwrócić uwagę na to, że w ostatnich latach zmienił się schemat leczenia raka gruczołu krokowego i aktualnie zmiany, które widzimy, dotyczą też pacjentów z przerzutowym, ale takim jeszcze wrażliwym na kastrację rakiem gruczołu krokowego, czyli to jest pacjent, który w momencie rozpoznania raka gruczołu krokowego ma przerzuty. I to jest bardzo też grupa chorych, która przez wiele, wiele lat w zasadzie oprócz terapii hormonalnej dla tej grupy chorych nic więcej nie było. A jak tak naprawdę pierwszym takim kamieniem milowym właśnie było, i proszę sobie wyobrazić, w 1940 roku wykrycie terapii hormonalnej i potem praktycznie przez następne naście lat nie wydarzyło się dla tej grupy chorych nic. Dopiero w 2014 roku udowodniono, że dodanie do tej terapii hormonalnej leczenia chemioterapią w znaczny sposób poprawia przeżycie w całej tej grupie chorych, czyli że pacjenci żyją zdecydowanie dłużej. I wiemy też już na podstawie dostępnych badań, klinicznych, że dodanie nowoczesnych antyandrogenów również poprawia przeżycie, czyli że ci pacjenci żyją dłużej, kiedy ta choroba jest pod naszą kontrolą, kiedy nie ma progresji choroby, co jest istotnie ważne i z punktu takiego samego pacjenta, jakby podejścia, że pacjent widzi, że ta choroba jest pod kontrolą, że może funkcjonować, że wydłuża się czas do progresji, czyli to, co rozumiemy, progresję, pojawienia się nowych zmian przerzutowych, które oczywiście w znaczny sposób będą wpływały na pogorszenie jakości życia, więc jest to naprawdę niezmiernie ważne. Wiemy również z danych naukowych, że stosowanie tej terapii w tej grupie chorych na początku zdecydowanie te terapie, skuteczność tych terapii jest dłuższa. A więc według standardów europejskich w grupie chorych z przerzutowym, de novo rozpoznanym rakiem gruczołu krokowego wrażliwego na terapię hormonalną zaleca się dodanie do tej terapii docetakselu lub nowoczesnych antyandrogenów. Natomiast muszę podkreślić, że na dzień dzisiejszy w warunkach polskich możemy zastosować tylko chemioterapię. Nowoczesne antyandrogeny niestety nie są jeszcze dostępne, więc to kolejny aspekt, który wymagałby wprowadzenia nowego programu lekowego dla tej grupy chorych. Na pewno poprawia rokowanie w całej tej grupie. I to jest niezmiernie ważne, żeby tutaj też te zmiany zaszły.
No to będziemy jako pacjenci też, jako organizacje pacjentów lobować za tymi zmianami u pana ministra, bo te leki gdzieś tam w refundacji już są, więc myślę, że jest nadzieja na to, żeby one były zrefundowane. Ale ja jeszcze chciałam wrócić do marcowej listy, bo tam poza pojawieniem nowych terapii pojawiły się też zmiany w kryteriach kwalifikacji, a ja nawet użyję takiego pojęcia dyskwalifikacji pacjentów z programu z powodu progresji PSA. No i to są te markery. Ja wiem, że markery to nie są zawsze takie wskaźniki, które rzeczywiście wykazują, w jakim stanie klinicznym jest pacjent, bo na przykład u mnie, ja mam taką chorobę Hashimoto i nie ma, mój poziom markerów jest super, ale badanie obrazowe pokazuje, że choroba jest. A tu mamy troszeczkę odwrotną sytuację, bo program mówi, że trzeba nawet trzykrotnie wykonać to badanie i jeśli wystąpi progresja, to się uznaje, że jest też progresja choroby i pacjent powinien z tego programu być zdyskwalifikowany. A podstawą do wyłączenia powinny być badania obrazowe. I czy pani doktor uważa, że za zasadne takie zmiany? Czy jednak rzeczywiście podstawą do kwalifikacji czy dyskwalifikacji pacjenta z programu nie powinny być te badania obrazowe?
Znaczy w mojej opinii myślę, że to, co mieliśmy w tym starym programie lekowym, jeżeli tak mogę powiedzieć, to na pewno, jeżeli chodzi o kryteria wyłączenia, była sytuacja trochę lepsza, ponieważ pacjent musiał spełniać dwa kryteria wyłączenia z listy, żebyśmy takiemu choremu zakończyli leczenie. I tutaj muszę powiedzieć, że jako lekarz praktyk jestem bardzo ostrożna. Faktycznie, jeżeli chodzi o sam poziom, sam poziom tutaj PSA, no, może nie chciałabym powiedzieć tutaj, użyć złego słowa, że jest jakby nie jest kluczowe, natomiast musimy też patrzeć i czytać jakby ten program, jeżeli chodzi o kryteria wykluczenia. I jedna rzecz, na którą ja tutaj zwróciłam uwagę, to w przypadku włączenia, kiedy pacjenta kwalifikujemy do programu, to mamy wzrost PSA i bierzemy wartość wyjściową, która jakby jest napisane, że jest to nadir. Nadir, czyli to najniższe stężenie, od tego najniższego stężenia oceniamy wzrost stężenia PSA. Na tej podstawie określamy progresję biochemiczną. Natomiast w przypadku wykluczenia, wyłączenia z programu mamy sytuację taką, że musimy potwierdzić wzrost stężenia PSA, ale od wartości wyjściowej. Czyli żeby pamiętać o tym, że jeżeli mamy pacjenta i pacjent wchodzi do programu i leczymy chorego w programie lekowym i widzimy, że stopniowo PSA się powiększa, ale nie jest to jeszcze ta wartość wyjściowa, z którą on wszedł do programu, to żeby zbyt szybko go właśnie nie dyskwalifikować. Czyli jakby z praktyki robię przynajmniej tak, że sprawdzam, jaka jest wartość wyjściowa i dopiero od tej wartości wyjściowej zaczynam odliczać te wzrosty PSA. Z reguły wtedy też pacjentowi zlecam badania obrazowe, ponieważ z punktu widzenia praktyka dla mnie niezmiernie ważne jest to, żeby faktycznie zakończyć leczenie, jeżeli mam pewność, że to leczenie jest już nieskuteczne i pacjent wymaga zakończenia leczenia w programie. To więc jakby to jest tylko taka rzecz, na którą po prostu należy zwrócić uwagę, że to nie jest ta wartość najniższa, którą osiągamy w trakcie leczenia, tylko tą wartość, od której liczymy progresję PSA, to jest ta wartość, z którą pacjent wchodzi do programu lekowego.
Właśnie, to trzeba, myślę, że tutaj bardzo trzeba to rozważyć, czy pacjenta wyłączyć, bo tu można za wcześnie go wyłączyć. Pani doktor, a teraz do takiej ogólnej sytuacji bym chciała nawiązać, bo zgodnie z danymi NFZ w realizacji tego programu lekowego B56 w latach 2017-2020, czyli na przestrzeni 3 lat, to jest krótki czas, zaobserwowano znaczący wzrost pacjentów leczonych w tym programie. To był wzrost aż o 269%. No to jest ogromny wzrost. I też potwierdzają to jakby dane, to się pokrywa z danymi dotyczącymi epidemiologii, no właśnie naszego Krajowego Rejestru Nowotworów, danymi dotyczącymi zachorowania na raka prostaty, bo tam też zaobserwowano taki ogromny wzrost zachorowań. I z jednej strony to mówi o tym, że istnieje ogromna potrzeba zdrowotna, jeśli chodzi i o profilaktykę, i o leczenie raka prostaty w Polsce. Ale jak pani doktor by skomentowała tę sytuację, ten ogromny wzrost, czy to on wynika z tego, że być może z tego, że my lepiej diagnozujemy pacjentów wcześniej, czy w ogóle u nich wykrywamy tę chorobę, jest większa wykrywalność, a z kolei jeśli chodzi o programy, to może więcej pacjentów jest włączanych do tych programów, jest lepsze wdrażanie tego programu lekowego. Jaka jest pani obserwacja właśnie klinicysty, tego, który na co dzień widzi tych pacjentów, ma z nimi kontakt?
No myślę, że tak na tą sytuację składa się wiele rzeczy. Na pewno to, że jakby jeżeli chodzi o zachorowania, no to tych zachorowań mamy coraz więcej. Też z takiej praktyki klinicznej widzimy, że zdarzają się jednak nowotwór gruczołu krokowego zdarza się w populacji młodszych osób. Pewnie na to składa się jednak lepsza diagnostyka, że mamy możliwość wykonania wieloparametrycznego rezonansu magnetycznego, który jest badaniem czułym i wtedy pacjent jest kwalifikowany do biopsji, czyli na pewno to wykrywalność. No, na pewno też to, że nasze społeczeństwo jednak się starzeje, a musimy pamiętać, że przede wszystkim podstawowym czynnikiem ryzyka rozwoju raka gruczołu krokowego to jest wiek. No i też to, co Pani powiedziała, że myślę, że jednak że chętniej kwalifikujemy do tych programów. Musimy też pamiętać o tym, że ten schemat leczenia bardzo się zmienił, czyli no, kilka lat temu w pierwszej linii pacjent z reguły dostawał chemioterapię, a teraz, kiedy mamy do wyboru inne terapie, mam na myśli tutaj nowoczesne antyandrogeny przed chemioterapią, gdzie wiemy, że to leczenie jednak jest mniej toksyczne, szczególnie właśnie dla osób starszych, które niechętnie były nastawione do chemioterapii. I myślę też, że jednak świadomość w naszym społeczeństwie jest coraz większa i Pacjenci niejednokrotnie sami proszą, że nie chcą chemioterapii, bo wiedzą, że są nowe leki w formie tabletek i jakby bardziej to do nich przemawia, więc jakby chętni kwalifikowani są do leczenia w programach lekowych. Wiemy, że czasami nawet pacjenci właśnie w starszym wieku, których pewnie byśmy dłużej się zastanawiali, jeżeli chodzi o kwalifikację do chemioterapii, ale jeżeli chodzi o programy lekowe, już mamy swoje doświadczenie i wiemy, że faktycznie te leki są w miarę bezpieczne, więc możemy je spokojnie w tej grupie pacjentów stosować. Więc pewnie na dzień dzisiejszy myślę, że też jest taka tendencja, że my jako onkolodzy gdzieś tam tą chemioterapię zostawiamy sobie w kolejnej linii leczenia, a chętnie jednak kwalifikujemy do programu, więc myślę, że to też ma wpływ na to, że jednak zdecydowanie zwiększyła się ilość pacjentów kwalifikowanych do terapii w programie lekowym.
No, bardzo pani doktor tutaj podkreśliła tę świadomość pacjentów i myślę, że tutaj ogromną rolę odgrywają stowarzyszenia pacjentów, takie jak na przykład Gladiator, gdzie tam na czele tego stowarzyszenia stoi pan Tadeusz Włodarczyk i on tych starszych panów bardzo dobrze edukuje i uświadamia im, jakie są nowoczesne terapie, które są wartościowe, przekonuje do tego i myślę, że takie wspólne działanie właśnie organizacji i lekarzy no daje właśnie też te takie lepsze rezultaty. Pani doktor, bardzo dziękuję za rozmowę i poświęcony czas. Myślę, że dużo pani pacjentom wyjaśniła dotyczącego tych najnowszych zmian, które zaszły i o których warto wiedzieć na bieżąco i wiemy też, czego możemy oczekiwać. I bardzo dziękuję jeszcze raz i myślę, że pacjentom ta wiedza jest bardzo potrzebna i że oni będą umieli z niej skorzystać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.